Dlaczego najprawdopodobniej zmarnujesz swoje życie? Dlaczego musi dojść do tragedii, żeby coś się zmieniło? Dlaczego najpierw musimy uderzyć się tak mocno w łeb, żeby się obudzić i zacząć zmiany? Dzisiaj o tym rozmawiamy. Jestem Ola i na tym kanale rozmawiamy o relacjach, o tym, jak prowadzić szczęśliwe i udane życie. Więc jeśli interesują Cię takie tematy, to zapraszam do subskrypcji i do obejrzenia dzisiejszego filmu. Jeśli lubicie oglądać programy takie jak dziewięć dziewięć siedem albo inne kryminalne dokumenty, to znacie na pewno takie historie, w których jakiś chłop terroryzuje całą rodzinę, nie pracuje, łazi po osiedlu i wszyscy się go boją, ale nikt nigdzie tego nie zgłasza, bo nie chcą się wtrącać. Po czym pewnego pięknego dnia okazuje się, że chłop odrąbał matce łeb sikierą. I wtedy wszyscy zadają pytanie, dlaczego musiało dojść do tragedii? Poprawna odpowiedź, nie musiało dojść do tragedii. Ale wielu ludzi, właściwie większość, właśnie na to czeka w swoim życiu. Jeśli interesują Cię tematy relacji, tematy związków, tematy szczęśliwego życia, to zasubskrybuj mój kanał i zapraszam już do dalszej części tego odcinka. Ludzie żyją w bagnie, ale dopóki to bagno nie śmierdzi i nie zaciska im płuc tak, że tracą oddech, to oni sobie tam urządzą komfortowe życie. Nieszczęśliwe, nie, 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 ale znośne. Czekają, aż dostaną wyrok śmierci, wtedy nagle panikują i mają ochotę coś zmienić. Czekają, aż partnerzy ich tak poniżą, tak zniszczą, że dopiero wtedy ruszają z miejsca albo zdradzą. Czekają, aż wydarzy się wielka tragedia i dopiero wtedy, kiedy już nie mogą znieść tego stanu, wtedy dopiero zaczynają pracować nad sobą i rozwiązywać swoje problemy. Niektórzy nigdy tego nie robią i umierają nieszczęśliwymi. Moje pytanie jest jedno. Po co czekać? Dlaczego nie możecie już dzisiaj czegoś zmienić, żeby wam było lepiej? Dlaczego marnujecie jedyne życie, które dostaliście? Bo boicie się jakiegoś chwilowego dyskomfortu? Naprawdę? A komfortowe będzie umierać, myśląc, że zmarnowałem życie? Ludzie na łożu śmierci nigdy nie żałują tego, co zrobili. Żałują tego, czego nie zrobili i czego nie spróbowali. Nie boicie się tego? Powiedzcie szczerze, nie boicie się, że pewnego dnia uświadomicie sobie, że straciłem jedyny czas, jaki miałem na tym świecie, bo bałem się, co ktoś o mnie pomyśli? Nie spełniłem swojego marzenia o realizowaniu się, tylko pracowałem całe życie na kogoś, pod czyjeś dyktando, gdzie ktoś decydował, kiedy mogę mieć czas, kiedy mogę jechać na urlop, kiedy mogę iść do ubikacji, ile będę zarabiać, ile samochodów ma kupić za moją ciężką pracę, pracować i poświęcać siebie, rodzinę, swój czas i energię na to, żeby ktoś inny był bogaty, w dodatku nienawidząc każdego dnia w tej pracy, nie boicie się, że zostając w patologicznych relacjach tracicie szansę na wspaniałą relację z kimś, kto was będzie kochał, bo boicie się kilka miesięcy przeżyć dyskomfort? Nie boicie się, że wasze nierozwiązane problemy, które odpychacie od siebie, wrócą z podwójną siłą i zmiotą was z planszy, tylko dlatego, że nie pójdę po pomoc, bo się boję, bo może to nie zadziała. Na pewno nic nie zrobienie nie zadziała, to na pewno wam gwarantuję. Tu nie ma ryzyka, bo nie ma nic do stracenia. Do stracenia jest natomiast bardzo dużo, jeśli nic z tym wszystkim nie zrobicie. Pamiętajcie o tym, że nie znacie dnia ani godziny. Skoro już tu jesteśmy, na tym łez-padole, to warto chociaż spróbować coś zmienić, chociażby podjąć próbę. Każdy z nas, prędzej czy później, tak czy inaczej stanie przed wyborem życie czy śmierć. I bardzo często, kiedy już stoimy przed nim, wybieramy wtedy w końcu tą dobrą drogę i przechodzimy ją i potem bardzo żałujemy, że tak późno to zrobiliśmy. Nie znam ani jednej osoby, która podjęła wysiłek zmiany czegoś na lepsze i żałowała tego. Która by powiedziała: poszedłem na terapię, rozwiązałem swoje problemy, ale żałuję tego. Wolałem mieć depresję albo wolałem być z kobietą, która mnie zdradza. Albo poszedłem do dietetyka i schudłem, ale jednak żałuję. Wolałem być otyły, nie móc oddychać, nie czuć się dobrze ze sobą. Żaden alkoholik, który wyszedł z nałogu, nie powie: teraz widzę piękno życia na trzeźwo, ale chyba wolałem leżeć obsikany pod blokiem. Zrozumcie jedno, wy jesteście o krok od życia, o jakim marzycie. Jeden krok. I to się wydaje odległe i nieosiągalne, jakbyśmy mieli nigdy tam nie dotrzeć, ale tak nie jest. My tam dotrzemy. Nigdy się nie dowiecie, jeśli nie postawicie tego pierwszego kroku. Czasami tak słucham ludzi, którzy mają najróżniejsze problemy i mówią na przykład: poszłabym na terapię, ale jest za drogo. Ale nie jest za drogo cierpieć całe życie i kupować rzeczy, które i tak nie dadzą wam szczęścia, bo są tylko chwilowym wyskokiem adrenaliny, który zaraz się skończy i trzeba będzie kupować kolejne rzeczy. Co innego jest ważniejsze, jeśli nie wasz stan wewnętrzny, który determinuje wszystkie aspekty waszego życia? To jaki wydatek jest ważniejszy niż wyzdrowienie? Oczywiście zapewnienie podstawowych potrzeb, żeby przeżyć, ale poza tym co? Co jest ważniejsze od waszego dobrostanu psychicznego? Moim zdaniem nic. Tak samo jak ktoś na przykład chce schudnąć i męczy się, i męczy się miesiącami, latami i nic z tym nie robi. I można mu doradzić, idź do dietetyka. Nie, bo za dużo to kosztuje. Ale nie za dużo kosztuje marnowanie swojego życia, źle się, czucie się z, źle ze sobą, e, niepotrafienie korzystać z życia i inne i różne problemy, które za tym idą. To nie jest za drogo, to jest wszystko w porządku wtedy. Jeśli ktoś jest chory na śmiertelną chorobę, to pomimo tego, że dostaje taki wyrok, on zawsze znajdzie pieniądze na leczenie. A zamiast tego można by było teraz pracować nad emocjami, zanim się włączy psychosomatyka i wylądujemy w stanie krytycznym. Można by było teraz zacząć w końcu kreować swoją rzeczywistość i przyszłość, bo jutro zaczyna się teraz. I teraz jest czas na zmiany, a nie jutro, bo jutro może być za późno. I nie czekajcie na tragedię, naprawdę. Nie czekajcie, aż ktoś komuś odrąbie łeb przysłowiowy. Róbcie coś z tymi problemami, które w większości nie są aż takie straszne i wielkie, jak się wam wydaje. Każda osoba, z którą ja pracowałam, która wyszła ze swoich problemów, Po czasie powiedziała, że faktycznie ten strach był tylko w ich głowie, że te problemy, które oni odrzucali, bali się je rozwiązać, jak zaczęli tylko je rozwiązywać, okazało się, że one nie są takie ogromne, jak im się to wydawało. To jest tylko chwilowy dyskomfort, ale potem jest coraz łatwiej. I naprawdę inwestujcie w siebie, bardzo Was proszę, bo to jest najlepsza inwestycja, która Wam się zawsze opłaci. Wszystko inne możecie stracić. Pieniądze, zasoby, rzeczy materialne, dom, partnera, wszystko, możecie wszystko stracić, ale siebie nie stracicie nigdy. Wszystko, zawsze będziecie mieć ten zasób ze sobą. Polecam Wam przestać pić letnią kawę, siedzieć w śmierdzącym lepkim bagnie i zacząć zmierzać w kierunku picia gorącej, aromatycznej kawy pachnącej w pięknym, kwiecistym ogrodzie, w którym pachnie świeżą trawą. Polecam Wam to naprawdę zrobić, bo to nie jest takie trudne, jak Wam się wydaje. Ja Wam to obiecuję. Mam nadzieję, że trochę Was zmotywowałam, bo taki był mój cel. Mam nadzieję, że yy, udało mi się go osiągnąć. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to bardzo Was proszę o zostawienie łapki do góry, bo bardzo mi to pomaga w promowaniu tego kanału dalej. A jeśli Wam się nie podobał ten odcinek, to idźcie yy, pobić się głową o ścianę. Dziękuję bardzo za obecność i do usłyszenia w kolejnym odcinku z serii rozwojowej.